Witam wszystkich na moim kanale. Przyjechała do mnie BMK trójeczka z takim problemem, że jedno koło było po prostu podcięte. Samochód był uderzony w tą stronę i przyjechało do mnie z diagnostyki, ustawiali zbieżność, auto dalej ściąga i jest problem cały czas z tym kołem. Więc wziąłem to na kanał, wziąłem zwykły metr, miarę i za chwilę wam pokażę, co było powodem. Widzicie, co było powodem? Powodem był ten wahacz. Założony był krótszy wahacz. Z lewej strony jest prawidłowy, no nie? Bo tam koło dobrze stało. I według numeru TRW dopasowałem ten prawy. No i od razu zmierzyłem miarą, zwykłym metrem. Zmierzyłem, jakie są długie wahacze. No i tak auto było sprzedane. Jeszcze do tego ten wahacz jest skrzywiony. Widzicie, jak jest skrzywiony ten wahacz tutaj. Tu widać, że nawet tuleja jest zgięta. To koło dostało. Także nie wiem, czy on od początku był taki założony, ale przede wszystkim no, koło stało do środka. Tak, macie tu koło. O, to było w ten sposób. Także montujemy nowy wahacz. Trzeba będzie ustawić zbieżność i powinno być wszystko dobrze. Już nie powinno ściągać i klient będzie zadowolony. Ale nie rozumiem tego, co panowie na diagnostyce stwierdzili, że jest wszystko dobre. Bo auto było sprawdzane i nie wiem, czy... Bo to na oko było widać, jak się weszło do tego, do kanału, to od razu było widać, że przede wszystkim, że ten wahacz był zgięty. O, widać, jaki jest w tym miejscu tutaj, o. On jest zgięty, on ma być prosty. Ten jest prościutki, widać, że powiedzieli, że wszystko jest w porządku. No musi być jakaś przyczyna, trzeba sprawdzić sobie prostymi, ja wam pokażę zresztą, jak można sprawdzić, czy nie macie zwrotnicy zgiętej, czy no po prostu wziąć zwykły metr i pomierzyć sobie i wszystko wyjdzie, co było skrzywione. I to nie ma jakiejś filozofii, bo to obieracie sobie punkt na przykład tutaj od środka, macie dziurkę, przykładacie sobie metr i na przykład mierzycie do tego miejsca tutaj, do tego stałego miejsca. I tutaj już było centymetr różnicy między tym wahaczem, ten jest oryginalny, TRW, a tym, który jest zdemontowany już. No i wtedy koło było pociągnięte o, w ten sposób do środka i automatycznie nam się robił kąt koła zły.
Także swoimi sposobami na spokojnie sobie wejść do kanału, jeżeli macie taki problem. Jeżeli chodzi o zwrotnicę nawet, czy jest zwrotnica, czy amortyzator jak jest krzywy, można sobie sprawdzić tutaj odległości, palec wsadzić nawet, normalnie palec wsadzić, jak jest tutaj, jak jest tam, czy nie jest czasem przekrzywione ten, bo ktoś tu próbował nawet młotem, nie wiem, po co to tak w ogóle jest stegowane młotkiem. Wystarczy wymienić ten wahacz, tak jak mówiłem, i wszystko wróci do normy. No, to był taki krótki odcinek. Pokazałem Wam, jak można sobie samemu sprawdzić, bez żadnych diagnostyk, bez po prostu, bez płyt, bez przejeżdżania przez diagnostykę. Samemu można sobie sprawdzić, czy macie coś zgięte w samochodzie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, Wam tnie, że koła są nierówno, bo tu generalnie jest ten, nie jest jakaś filozofia tutaj posprawdzać te rzeczy. Generalnie w każdym samochodzie jest prosto to sprawdzić. No. Także trzymajcie się. Jeżeli się podobało, ten łapka w górę, subskrybujcie i zapraszam do oglądania mobilnych.